Jest to pytanie, które bardzo często pada w gabinecie optometrycznym. Wtedy zawsze odpowiadam pacjentom, że nie ma żadnych dowodów naukowych, żadnych dowodów empirycznych, aby ćwiczenia wzrokowe były w stanie zatrzymać bądź cofnąć wadę wzroku. Najczęściej krótkowzroczność, bo pytają o to zazwyczaj pacjenci, u których ta wada wzroku się dalej pogłębia. Jako optometrysta stosuję też trening wzrokowy u swoich pacjentów, natomiast trening wzrokowy działa na zupełnie inne aspekty niż sama wada wzroku. Nie da się ćwiczeniami zmniejszyć wady wzroku. Istnieje jedna wada wzroku, tak zwana pseudokrótkowzroczność, czyli nieprawdziwa krótkowzroczność, którą możemy ćwiczeniami zmniejszyć. Ale nie jest to prawdziwa wada, więc wracając do odpowiedzi na pytanie, nie ma żadnych metod, które byłyby w stanie na przykład z -3 zrobić -2.